Czy jestem dobrą mamą? Muszę się wam zwierzyć, że mam wrażenie, że przez hejt i moje problemy z krakowskimi urzędnikami, z każdym dniem kocham moją córkę coraz mniej i mam coraz bardziej wszystkiego dosyć.
Witam, tutaj wasz ulubiony generator majonezu i Ela Gawin znów porteryzuje ten kanał. Nie sądziłem, że tak znowu się stanie, ale chyba raczej trzeba nagrać film o Eli Gawin. Dzisiejszy temat już pewnie znacie, ponieważ kliknęliście na link do tego filmu, albo na jego tytuł, czy też miniaturkę, więc zróbmy tak. To będzie teza, a ja będę starał się ją potwierdzić, bądź też jej zaprzeczyć argumentami napisanymi na podstawie zachowania Eli Gawin, czy też screenów, które znalazłem. Mimo iż nie każdy zna się na rodzicielstwie, po tym filmie, albo nawet oglądając Elę Gawin od tak, można stwierdzić: halo, coś tu nie halo, więc zaczynamy. Pierwszą sprawą będzie to, że raz podczas wakacji bodajże we Władysławowie Ela Gawin oddała swoją córkę za piwo świeżo poznanemu mężczyźnie na karuzelę. Nasza belwederska koneserka ciemnego jak przygody w kopalni piwa nawet wrzuciła to na kanał Marysi i szybko usunęła, ponieważ ludzie się wzburzyli, ale dzięki prawdaoeligawin.blogspot.com udało mi się pobrać film i screena z tego filmu. Nie wiem, jak można mówić, że się kocha własną córkę, a potem ją oddać świeżo poznanym rybakom za piwo na karuzelę i ich podrywać. Ale to nie wszystko, ponieważ kolejna rzecz to to, że Ela Gawin raz napisała, że prędzej by oddała córkę, niż zakończyłaby swoją działalność na YouTubie. Nawet to się znalazło na wykopie. Pomimo tego, że jej filmy są nudne i kiepskie i ma tyle łapek w dół, Ela Gawin oddałaby swoją córkę, czyli osobę, która jest zawsze obok niej i dotrzymuje jej towarzystwa. Prawdopodobnie jedyną taką osobę. Nie zrezygnuje z kręcenia filmów na YouTube, ponieważ to atencja dla niej. Normalny rodzic, który przedkłada dobro swojego dziecka ponad atencję od anonimowych ludzi w internecie, tak by nie napisał. Dodała też, że dowody na wychowanie jej córki Są na YouTubie i Facebooku, więc mam powód, by wierzyć, że to, co ona przedstawia w internecie, jest prawdziwym życiem. Następnym argumentem będzie to, że Ela Gawin nawet nie pilnuje własnej córki. Woli wkładać swoją przepitą porterkiem twarz w kadr. Tak, że myślę, że mi wyskoczy z ekranu, jak zawsze ją oglądam. Zamiast patrzeć na to, co się dzieje wokół. Na przykład za nią, gdzie jej córka kopała i biła psa, którym się opiekowały razem z Mlaskunem Andrzejem na zmianę.
Jesteśmy o.
A ty też masz brudne kolano.
Ubrudził mi dżinsy całe. Nie no, w tych warunkach się nie da w ogóle wideoblogu nagrywać, ludzie. Ubrudził mi dżinsy całe. Nie no, w tych warunkach się nie da w ogóle wideoblogu nagrywać, ludzie.
A jeśli mam ten urywek filmu, to to chyba znaczy, że Ela Gawin widziała to w montażu i tego nie wycięła. Chyba. Bardziej obchodzi ją jej twarz w kadrze, niż to, że ktoś może oskarżyć ją o przemoc wobec zwierząt. Sama Ela nawet w tym wpisie pokazała, że nie potrafi się zaopiekować psem. Nie rozumie zachowań psa. Jeszcze wam mało? No to wspomnijmy o tym, jak ona zaniedbuje swoją rolę matki, bo ważniejsze jest nagrywanie filmów i streamowanie. Widać to na tym urywku.
O. I tutaj nie mogłam się wydostać stąd. Oj, tu jest bardzo ostro. Dobrze, a teraz Marysia chce pokazać, że robisz szpagat. No, no to pokaż. No, chodź, no pokaż.
Z drugiej strony siłą bierze ją na filmy i streamy, pomimo wyraźnych sprzeciwów dziecka, co widać na tym urywku.
Aha, to daj na to drugie krzesełko. Ale chodź, daj mi całusa i przywitaj widzów.
No nie.
No, modelka moja tutaj przyszła mi tutaj.
No nie. Ja chcę tylko robić sobie coś na laptopie.
Marysiu, ale umyj sobie buźkę, bo masz truskawę czerwoną i uczesz włoski, dobra? I przyjdź się pokazać.
Laptop mi się zepsuł.
Potem publicznie w internecie narzeka, że Marysia to jednak sabotuje jej kanał, wyzywa matkę i Ela już coraz mniej kocha Marysię.
Czy jestem dobrą mamą? Muszę się wam zwierzyć, że mam wrażenie, że przez hejt i moje problemy z krakowskimi urzędnikami, z każdym dniem kocham moją córkę coraz mniej i mam coraz bardziej wszystkiego dosyć.
No dosłownie matka roku. Ela nie szanuje prywatności swojej córki i mimo iż widać to w większości rzeczy, które pokazałem, to wrzucę jeszcze tego screena, bo reklamowanie swojej działalności gospodarczej zdjęciami dziecka jest dość niskim zagraniem.
Ludzie nieraz już pisali jej, by skończyła z YouTube'em ze względu na córkę, ale Elka ma to gdzieś. A jeśli już tak się nie dzieje, w co nie jestem skłonny uwierzyć, to bardzo prawdopodobnie niedługo Marysia będzie bita i poniżana w szkole ze względu na to, że małe dzieci potrafią być okrutne i gnębić za byle co. Jeszcze pół biedy, jakby Ela Gawin sama była na swoim kanale, ale na nim występuje też Marysia, chcąc lub nie chcąc. A to sprawia, że dziecko ma przesrane u swoich rówieśników. Sama Marysia ma TikToka, a jej matka prowadzi kanał Marysi na YouTubie i wrzuca tam czasem swoje filmy. Przykład, który Gawin daje córce, jest zły. Robienie wszystkiego dla kasy i atencji, kosztem rodziny i ludzi wokół i zwalanie winy na wszystkich, ale nie widzenie swojej. Kłamanie, zmuszanie innych do płacenia za nią, pozywanie, zastraszanie i wyzywanie ludzi, nadużywanie alkoholu i granie kartami matki i ofiary mogą sprawić, że Marysia weźmie z tego przykład i stanie się drugim pośmiewiskiem internetowym w postaci Eli Gawin. Jest tego więcej, ale dzisiaj pokazałem tylko to, bo to jest w sumie wystarczające, żeby pokazać, jaką matką ona jest. A macierzynstwo Eli Gawin jest jednym z tematów, które chcę poruszyć, ale nie jedynym, jeśli chodzi o Elę Gawin. Jednak myślę, że ten materiał jest już dość długi i wystarczający, by wyrobić sobie opinię o tym, jaka jest ta osoba i jaką jest matką. Zapewne wiecie już albo spodziewacie się, jaką ja mam opinię o tym, ale wy decydujecie, więc zostawcie coś na dole, a ja idę spać. Cześć!